Cześć, dzień dobry. Witam Cię serdecznie w listopadzie. Przychodzi listopad i przynajmniej mnie się tak zdarza, że jakby wchodzi taka nostalgia, takie rozmyślanie o doczesności, rozmyślanie nad śmiercią, nad tym, po co tu jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy, o naszej drodze. Takie tam rozkminki. I dzisiaj przyszedł do mnie temat właśnie przemijania, bycia z osobą, która przeżywa żałobę, jak przy niej być, jak rozmawiać, jak się zachować. Bo mam takie wrażenie, że bardzo często dla nas, bardzo często dla ludzi tak, jest to taki temat niezręczny, nie wiemy, jak się zachować, jest nam głupio, dziwnie, uciekamy od tego tematu, uciekamy w ogóle, odwracamy głowę od śmierci, jakby jej nie było, a przecież jest częścią życia. Tak naprawdę spotka każdego z nas, więc no chyba nie ma co udawać, że tego nie ma, nawet jeśli dzisiaj żyjemy coraz dłużej, wyglądamy coraz lepiej, no to i tak to przemijanie istnieje. I pewnie każdy z nas miał jakieś doświadczenia, tak? Czy był na pogrzebie, czy ktoś mu z bliskich po prostu zmarł i no, ma takie doświadczenia, tak? Ja opowiem Wam tak na wstępie o swoich dwóch doświadczeniach z dzieciństwa. Pierwsze doświadczenie było takie, że koleżance umarł kotek, słuchajcie, i jakby ona sobie zdawała z tego sprawę, było jej przykro, w ogóle płakała i tak dalej, ale miała taką mamę, przy której nie za bardzo mogła okazywać swoje emocje. A ta mama z kolei miała jakiś też problem pewnie ze swoimi emocjami i słuchajcie, chciała kupić tego kotka innego i podłożyć, żeby ta koleżanka moja się nie zorientowała. Miałam wtedy, nie wiem, miałam 7 czy 8 lat, miałam taką rozkminkę jakby po co? To jest naprawdę głupie. Dzieci są mądre, rozumieją w prosty sposób życie i jakby zdają sobie sprawę naprawdę z wielu rzeczy. Czasem prościej niż dorośli, czasem piękniej niż dorośli, jakby po co w ogóle utrudniać. A druga sytuacja była już moja. Miałam cudownego, kochanego dziadka i któregoś razu po prostu wiedziałam, że dziadek zmarł. A poprzednie doświadczenia jakby dni były takie, że ja bardzo chciałam dziadka w szpitalu odwiedzić i nie mogłam. I zawsze była jakaś wymówka, jakaś taka głupia wymówka, że dziadek śpi, że teraz nie można, że coś tam, albo że dzieci. Później się dowiedziałam, że dzieci też mogły odwiedzać i było mi bardzo, bardzo przykro i źle z tego powodu, że nie mogłam odwiedzić dziadka.
I powiedział mi też, pamiętam twarze mojego taty i mojej mamy i było im bardzo źle z tym, jakby jak mi powiedzieć o tym, że dziadek umarł, po prostu umarł. Jakby ja po prostu to czułam, wiedziałam. I pamiętam, że tata mnie przyszedł odebrać ze szkoły i tak jakby pierwsze, co ja powiedziałam, tata, ja wiem, tak, dziadek umarł. I to było proste. Ja dziadka bardzo kochałam, bardzo go chciałam odwiedzić w szpitalu. Jakby nie rozumiałam tych argumentów moich rodziców, którzy mówili, że chcieli mnie przed czymś uchronić, żeby mi nie było smutno, żebym nie płakała, żeby mi nie było źle. Naprawdę byłoby to dla mnie dużo lepsze, gdybym mogła się z dziadkiem wtedy pożegnać i dzieci nie utrudniają sobie tak życia. Dla dzieci to jest prostsze i potrafią to przeżywać dużo piękniej, łatwiej tak naprawdę niż dorośli. A dorośli dorabiają jakąś wielką filozofię, że dziecko sobie z tym nie poradzi. Słuchajcie, dzieci naprawdę rozumieją dużo, dużo więcej niż dorośli. Taki mój mały wniosek. Więc nie zgodujcie, nie utrudniajcie, nie podrzucajcie kotków, chomików. Kurczę, a jak babcia umrze, to też podrzucicie babcię po to, żeby, nie wiem, waszej córce nie było smutno. No, trochę bez sensu, prawda? Ale rozumiem, że intencje były dobre. I dzisiaj też o żałobie. Jak towarzyszyć osobie w żałobie? Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko możesz, jeśli masz przestrzeń, bo to też jest duży kaliber, tak? Towarzyszenie osobie w żałobie. Więc jeśli chcesz i możesz, i jesteś taką przyjaciółką na dobre i na złe, że nie tylko ubaw i beka, i wypady, i imprezy, tylko też wtedy, kiedy jest smutno i źle, i strasznie, i właśnie wtedy, kiedy jest żałoba, bo twojej przyjaciółce, serdecznej przyjaciółce umarła mama, po prostu bądź. Daj sygnał do tego, że jesteś, że jak coś, to może na ciebie liczyć. Więc po prostu bądź na wyciągnięcie ręki. Jeśli przyjaciółka nie chce, to to też jest okej. To powiedz, że okej, dzisiaj nie chcesz, ale pamiętaj, ja jestem. Zadzwonię za 2 dni, zadzwoń za 2 dni i zapytaj, co dzisiaj możesz dla niej zrobić, na co dzisiaj ma ochotę. Daj mi spokój, dzisiaj chcę posiedzieć sama, pójść sama na cmentarz, to jest okej, ale pamiętaj, że jestem. I po prostu bądźmy i zgadzajmy się na to, co jest. Jeśli chcę w samotności to przeżywać, okej. Jeśli chcę, żebyś ją podtrzymała za rękę, to jest okej. Jeśli chcę pójść z tobą, nie wiem, po 2 tygodniach do tej wspólnej kawiarni, gdzie chodziła razem z mamą, bo ty też znałaś tą mamę przecież, tak? I ty też ją lubiłaś. I to są fajne wspomnienia.
i przyjaciółka ma na to zgodę i też chce, albo chce, żebyś poszła z nią na cmentarz, to jest okej, tak? Pytajmy co, pytajmy w takiej empatii, mocnej, mocnej, mocnej naprawdę delikatności, bo każdy z nas przeżywa inaczej, inaczej żałobę, inaczej odchodzenie, tak? Jeśli chce pogadać, spoko, jeśli ty oczywiście masz przestrzeń na to, tak? Jeśli chce pomilczeć, spoko, jeśli chce pójść na spacer, spoko. I pamiętajmy, że spektrum w ogóle emocji może być naprawdę różny. Pojawi się smutek. Smutek nie jest sexy, bo smutek nas spowalnia. I ktoś może zwyczajnie nie chcieć, żebyś ty ją oglądał w smutku, tak? Bo jest to wtedy taka, nie wiem, niemrawa, taka w ogóle niesprawcza. Zobaczcie, nawet gniew z tych podstawowych emocji. Przy gniewie działamy, tak? Coś się dzieje. A smutek? Smutek nas zatrzymuje. No, smutek nie jest sprawczy, smutek nie jest atrakcyjny, tak? Więc może ktoś po prostu nie chce, żebyś ty go widział w tym smutku. To też powiedz, twój smutek dla mnie jest okej. Jeśli chcesz być smutna, po prostu bądź, ile potrzebujesz, ile potrzebujesz. Co do czasu, też to jest, słuchajcie, indywidualne. Nie ma tak. Po mamie, nie wiem, pół roku, po mężu rok i będzie okej, bo nie będzie. Może będzie, a może nie będzie. Niektórych ludzi nie da się zastąpić i nigdy już nie będzie okej, bo masz wyrwę w sercu, bo ktoś był dla ciebie tak bardzo, bardzo drogi, że no może troszeczkę się zabliźni. Może krócej będziesz potrzebowała tego czasu, żeby znowu wyjść do życia. Ale to nie znaczy, że kiedy usłyszysz piosenkę, waszą piosenkę, albo pójdziesz do tej waszej kawiarni, która ci przypomina fajne chwile albo smutne chwile, to nie znaczy, że się nie wzruszysz, że się nie popłaczesz, że się znowu nie rozsypiesz. No to jest okej. Ten człowiek był i ta tęsknota została, tak? Bo kochałaś, bo kochałeś i nie ma tej osoby. Nie wchodźmy z radami, bo ja ci chcę ulżyć, bo ja wiem, jak to jest, bo wiesz, 2 lata temu też mi umarł wujek, czy mój ukochany dziadek i ja ci powiem, jak to jest, wiesz, ja ci powiem, że będzie okej, że czas leczy rany. Nie mówmy tego, bo każdy naprawdę przeżywa tą żałobę po swojemu i owszem, jeśli przyjaciółka cię poprosi, bo przecież wie, bo przecież cię zna, bo przecież pamięta i powie, ty byłaś w podobnej sytuacji, tak? Jak to przeżyłaś? Jak to było? Jak jest potem? Pamiętam, że twój dziadek też był dla ciebie bliską osobą. Jak sobie z tym poradziłaś? Co przeżywałaś? I jak wygląda teraz ta rzeczywistość? To jeśli cię poprosi o takie wynurzenia i ty masz na to też przestrzeń, jak najbardziej. Natomiast sama nie wyrywaj się, nie zabieraj też na imprezy, na spacer specjalnie, bo tak, bo już przestań, bo już chodź kogoś poznasz, bo za długo tkwisz w tym marazmie, w tym smutku, w tej żałobie.
Nie wyciągajmy, bo tobie jest ciężko tak naprawdę, bo tobie jest ciężko z tą przyjaciółką, która przeżywa żałobę twoim zdaniem za długo. No tak musi być, tak? Tyle potrzebuje ona do tego, żeby to przeżywać. Więc my mamy czasem może intencję dobrą, tak? Że chcemy coś powiedzieć, żeby przyspieszyć temat, żeby ulżyć, ale to nie jest dobre. Tak naprawdę to nie jest dobre i to nie służy relacjom i to na pewno nie poprawia sytuacji tej osoby. Więc tak na świeżo rady typu już nie cierpi, zobaczysz, czas leczy rany, zobaczysz, jeszcze będzie jakieś jutro. Teraz już przynajmniej coś tam, tak? Bóg tak chciał. Nie mówmy takich rzeczy, naprawdę nie mówmy takich rzeczy, po prostu bądźmy blisko, bądźmy, to znaczy niech ta osoba wie, że ty jesteś blisko i jak będzie potrzebowała, to skorzysta. Skorzysta z propozycji spaceru. Możesz proponować. Możesz proponować, ale nie obrażaj się, tak, na odmowę, że nie chcę pójść z tobą na spacer, na kawę, po jakimś czasie do kina. To jest okej. Po prostu bądź. No i tyle, tak? Dajmy czasowi czas i wszystkie te etapy żałoby po prostu w tempie osoby, która przeżywa żałobę, niech będą przeżyte. I też my z boku, kiedy jesteśmy przy tych osobach, które przechodzą żałobę, naprawdę nie oceniajmy i nie mówmy, co powinni, co nie powinni, albo na przykład, że komuś umarła żona i on tę żonę kochał, a po roku się związał z kimś innym i może za wcześnie, to co ty, to może nie kochałeś, może nie coś tam. My nie wiemy, jaka była ich relacja tak naprawdę. My nie wiemy, co jest w środku, my nie wiemy, jak on to przeżywa. My nie wiemy, czy jak jest sam w łazience, to czy nie płacze, czy nie jest mu smutno, czy właśnie jak ta żałoba jest po prostu przeżywana, tak? Indywidualnie, słuchajcie. Więc też dla tych wszystkich, którzy są obok, po prostu naprawdę z tolerancją, bez oceniania, bez krytykowania, bo to nie są łatwe tematy, bo to nie są proste tematy, ale to są tematy, które dotykają i będą dotykać nas wszystkich. Także takie uniwersalne na pewno rady to jest empatia, to jest to, że ty jesteś dla tej osoby, jeśli masz przestrzeń. Nie obrażaj się, więc jeśli dzisiaj ona ci powie, nie, nie pójdę z tobą, nie wiem, na spacer do tych miejsc, nie chcę, nie wiem, sama chcę pojechać na cmentarz i jakby na razie Na razie to jest dla mnie za trudne, to to jest okej. I też z drugiej strony, to też jest okej dla ciebie, jeśli ty jesteś, powiedzmy, tą przyjaciółką, ale nie wiesz, jak się zachować i to jest również trudna dla ciebie sytuacja, bo znałaś tą mamę, prawda? Powiedzieć, dla mnie to jest za trudne, jakby nie mam przestrzeni na to, żeby ciebie wysłuchiwać codziennie. Dla mnie to jest za trudne. Przepraszam cię. Tak jakby to też jest dla mnie ciężki kaliber i nie dam rady teraz, tak? I wydaje mi się, że też nie stopniujmy, że wnuczka ma prawo albo nie ma prawa przeżywać bardziej żałoby dziadka niż jego rodzona żona, tak? Czy siostra, czy ktoś, kto powiedzmy był, nie wiem, bliżej spokrewniony. Bo no, każdy przeżywa żałobę tak, jak potrzebuje i dzisiaj chyba to jest jeszcze bardziej indywidualne niż kiedykolwiek, bo wydaje mi się, że były takie trochę narzucone, tak? Przez pół roku czy przez rok musisz chodzić na czarno, nie wypadało się śmiać, nie wypadało okazywać radości, zasłaniało się lustra. Jakby były różne takie rzeczy narzucone, ale to też dawało może jakieś takie bezpieczeństwo. Dobra, to po roku można coś, to po pół roku można coś. Okej, nie chodzę teraz w kolorowych ciuchach, bo coś, ale potem już mogę. No, więc i plusy, i minusy, tak? Ale naprawdę, kochani, to, że ktoś na pogrzebie, 50 osób na pogrzebie, to, że ktoś naprawdę rozpacza, rozpacza, a drugi po prostu stoi z taką pustą twarzą, jak, nie wiem, socjopata, to nie znaczy, że jest socjopatą. Po prostu naprawdę przeżywa w środku, może przeżywa w środku, na swój sposób, tak? Nie wiemy, jak to jest po prostu, kiedy jest sam ze sobą. Albo też z bliskimi po prostu, tak? Więc nie oceniajmy, nie oceniajmy, to jest tak delikatne. Druga kolejna sprawa jest taka, że etapy ma swoja żałoba, tak? Natomiast tak naprawdę ta dynamika i czas tych wszystkich etapów jest indywidualny. Po prostu, więc dajmy tolerancję, dajmy czas, dajmy wielką dozę empatii temu komuś, kto to przeżywa. A sobie, jeśli to ty przeżywasz w tym momencie żałobę, też bądź dla siebie dobry. Też bądź dla siebie dobry i wszystko jest okej. I to, że po, nie wiem, 2 miesiącach coś ci się przypomniało i ty jesteś szczęśliwy na wspomnienie tej sytuacji, to też jest okej.
Że się uśmiechasz, że uśmiechasz się, kiedy sobie wspominasz, oglądasz wspólne zdjęcia, to też jest okej, wszystko jest z tobą okej. I jakby bądźmy dla siebie też dobrzy po prostu w tym okresie, zresztą w każdym okresie, ale no mamy taki miękki brzuszek, tak? Jeszcze bardziej miękki brzuszek w tym okresie, więc o śmierci rozmawiajmy w sposób prosty, z dziećmi również rozmawiajmy w sposób prosty, oczywiście dostosowany do wieku, ale naprawdę dzieci są mądre, dzieci mają intuicję i udawanie, że nie ma śmierci, nie ma odchodzenia, że babcia w ogóle nie umarła, wyjechała do sanatorium na 2 lata. Jest bez sensu, dzieci czują i widzą więcej, także nie róbmy tego. Nie róbmy tego, bo to wcale nie jest dobre. Dużo okradamy z siebie, tak? A emocje są do przeżywania, emocje są do czucia i to jest okej, tak? Jeśli czujesz wściekłość tak naprawdę po tym, że zostawił cię mąż, bo umarł, tak? Bo nie wiem, mieliście przeżyć całe życie jeszcze przed sobą, mieliście, a on tak po prostu umarł nagle, czy w wypadku. I to też jest okej, że czujesz w pewnym momencie złość. Nie na to się umawialiście. To też jest okej. I naprawdę spektrum emocji, które możesz czy nie możesz czuć w żałobie po stracie, jest twoja, jest indywidualna, bo no, jesteśmy tylko ludźmi, konstruktem tak różnym, tak? Ty odczuwasz to tak, ty odczuwasz to inaczej. I przy tych różnych sytuacjach, tak, pojawia się, nie wiem, wstyd, właśnie jakiś żal straszny, że czegoś zabrakło, że czegoś nie powiedzieliśmy, albo coś powiedzieliśmy, w ostatniej chwili nie zdążyliśmy przeprosić, albo nas nie było, nie zdążyliśmy trzymać tej osoby za rękę. Ja na przykład tak bardzo mi było przykro i bardzo długo przeżywałam, że nie zdążyłam się pożegnać z dziadkiem. I później sobie to po prostu wyobraziłam tak, ponieważ był, jakby miałam jego obraz, żywy obraz przed sobą, więc po prostu wyobraziłam sobie, że jestem przy nim w tym momencie po prostu, tak? I że mu mówię to wszystko, co chciałam powiedzieć od serca. I on też z tym swoim uśmiechem i spokojnym wzrokiem po prostu odpowiada, głaszcze mnie po główce i po prostu mówi, że to jest okej, że mnie kocha, że zawsze przy mnie będzie, że będzie na mnie patrzył z góry i to jest okej. I pamiętam, że dostałam bardzo dużo spokoju, tak, po takiej wizualizacji, tak. Dla mnie to było potrzebne po dziecięcemu, nikt mi tego nie podpowiadał na tamten moment, ale pamiętam to do dziś, tak. A byłam dzieciaczkiem. Więc dzieci też są mądre, dzieci dużo rozumieją. No i po prostu część życia, tak? Więc nie zakłamujmy rzeczywistości. Ja wiem, żyjemy coraz dłużej i to jest super. Dbamy o zdrowie i to jest super. No ale i tak, za 100 lat nie będzie tutaj nas, więc co jest ważne?
Na tu i teraz, tak? Cieszmy się z dzisiejszego dnia, kochajmy, czujmy tą wdzięczność, żyjmy tak, żeby nikogo nie krzywdzić, nie żałować niczego, a tych, których kochamy, po prostu pokazujmy im to na co dzień, bo to jest ważne, tak? Dzięki za to, że mogłam Wam to powiedzieć, te moje rozkminki listopadowe. I tym się pożegnam za dzisiaj. Bardzo dziękuję. Buziaki. Fajnie, że jesteś. Pa!